Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z kolejnym tomem Trzy bajeczki przed snem. Seria Trzy bajeczki przed snem jest już no, naprawdę bardzo bogata w różnorodne opowieści. Mamy tam Maszę, Tomka i przyjaciół, e, Paddingtona, e, Smurfy i tak dalej. Czyli wszystkich bohaterów e, znanych nam e, z seriali animowanych dla najmłodszych. Tym razem spotkanie z My Little Pony, czy, Pony, czyli kucykami. Ten tom opowiada e, o tym, że trzeba czasami się zatrzymać e, i zadbać o przyjaciół. Codzienne obowiązki czasami za mocno nas wciągają i zapominamy o tym, żeby na chwilkę się zatrzymać, zjeść z bliskimi posiłek, e, poświęcić im trochę czasu. E, jeden z kucyków wpada na pomysł, jak zorganizować ten czas dla wszystkich. Czy się uda? W jaki sposób? Przekonajcie się sami. Druga opowieść to historia związana ze śledztwem. I jest tu historia o tym, że czasami e, trzeba po prostu odkładać rzeczy na swoje miejsce, bo inaczej czekają nas długie e, poszukiwania, e, prowadzenie długiego śledztwa i całe mnóstwo niepotrzebnych, złych emocji związanych z pomówieniami. Co tak naprawdę planowały kucyki lub jeden kucyk, zagadując w określony sposób kucyka, któremu coś zginęło. Przekonajcie się sami i dowiecie się, że czasami ktoś, mówiąc określone rzeczy, nie ma wcale złych intencji, chociaż my możemy to dostrzegać. Trzecia opowieść jest o cierpliwości, uczeniu się, uczeniu innych, tego, dlaczego warto dzielić się z umie- umiejętnościami z innymi oraz współpracy. Jest to piękna opowieść o motywacji, o tym, że coraz lepiej wszystko funkcjonuje tylko wtedy i wyłącznie wtedy, kiedy potrafimy motywować innych ludzi do pracy, zmiany i dzielić się swoimi umiejętnościami. Cała publikacja jest e, bardzo e, ciekawa, ma solidną okładkę, śliczne ilustracje. Na każdej stronie jest niewielka ilość tekstu e, i przede wszystkim te ilustracje przyciągają uwagę e, dzieciaków, które są przygotowywane do spania, no bo to są trzy bajeczki przed snem. A plusem jeszcze tej publikacji jest to, że jak zgasimy światło właśnie tej serii, to będziemy widzieć te białe elementy świecące. Polecam i do zobaczenia.